Cześć, tu Karolina, kanał fanaberriess. Dzisiaj przychodzę z prezentem urodzinowym i zaległym prezentem na narodziny <laughs> mojego synka od Enni. Może dam sobie to na bok i będę po kolei Wam pokazywać. Enni mi wysłała na narodziny Filipa taką kartkę, taką niepozorną, ale tu się ciągnie i tutaj jest taki pop-up, tak się to chowa. Bardzo fajnie to tutaj wygląda. Tak, no i powiedziała, że na razie tylko kartkę, bo jest zajęta, coś tam miała do zrobienia i że może coś tam dośle później. No i właśnie dostałam taki Blejtram ze zdjęciem od razu właśnie Filipa. Bardzo fajny. Tutaj takie kwiatuszki różne. Ten jest taki fajny też, nie wiem, to jest jakby z materiału. Coś takiego ciekawego, taki zamszyk jakby. Takie delikatne właśnie, takie, te brązowe. No i tutaj takie słodziaki. Bardzo fajnie to wygląda. Na pewno <laughs> zawiśnie na ścianie. Piękne. I no ja dostałam właśnie z okazji urodzin. Też dostałam kartkę z tak, no, taką wakacyjną, radosną, bardzo mi się podoba. Fajne ma kolorki. Bardzo fajna, taka bardzo warstwowa. No i tak to wygląda. Tu wszystko było popakowane, zabezpieczone, ale ja to już sobie oglądałam wcześniej. No i Wam nie pokażę. <laughs> Tutaj dostałam mech. Ja mam zapas zawsze duży, ale mchu nigdy nie za wiele, a takiego jakby ciemnego nie mam, więc w sumie też nowy odcień do moich zbiorów. Na pewno się przyda. I dostałam takie pręciki też różnej maści, takie, taką linę do wakacyjnych projektów jak znalazł. Ona jest taka gruba, superowa. Nie mam takiej grubej. Takie zawieszki, ale to do morskich jakichś projektów jak najbardziej pięknie to wygląda. Są takie koniki, koniki, rozgwiazdy, muszelki.
Bardzo fajne. Takie pręciki te chyba, <laughs> to są chyba te, co ja Eni kiedyś wysłałam, takie, no ale nie szkodzi. Takich żółtych akurat nie mam. Takie fioletowe też w takich żywych kolorach, fajne. I różowe. Tutaj jeszcze takie różowe. Takie różowo-koralowe. Takich też nie miałam. I takich, to się nazywa jakiś osy czy coś takiego. I takich kolorów w sumie też nie mam chyba. Takiego różowego i takiego białego, więc fajnie, przyda się. I Eni wie, że ja maluję sobie sama <laughs> paznokcie i wysłała mi lakier taki, taki odcień zielonego. W sumie mam podobny chyba, ale, <laughs> ale nie szkodzi, to może poczekać. A tamten chyba mi się kończy, więc akurat. I <laughs> dostałam skrzyneczkę, tak, na, na, na tusze takie. Są tutaj takie przegródki. Na te oksajdy to jest chyba. Nie. Nie wchodzą oksajdy. Te stare też nie. No to nie na oksajdy. <laughs> Ale są tutaj takie przegródki porobione. I akurat właśnie ja sobie zamówiłam ostatnio rzeczy do... To są takie jakby paznokciowe, ale ja bardzo lubię taki proszek. Ja to też kupowałam do paznokci i tutaj już mi się kończy. I domówiłam sobie, chociaż one chyba mają inną ziarnistą, ziarnistość. Ten jest trochę większy niż ten. Ten jest taki gładziutki i taki, no, pięknie wygląda na pracach. To nie jest taki zwykły brokat, tylko one są jakby drobniejsze, no bo to do paznokci. E, więc e, zamówiłam sobie właśnie taki zapas. O, może to przesypię już całkiem do jednego. E, I wzięłam sobie też przy okazji inny kolor. Ja tego mam do tych paznokci naprawdę <laughs> bardzo dużo. Ale ten akurat to jest taki szampański kolor. To jest ani złoty, ani srebrny, taki, wiecie, widzisz, tu, tu, tu widzicie, jest złoty, to jest ten szampański, a tutaj jest srebrny, więc to są Jakby trzy inne w ogóle odcienie. I co też mi się podoba i też już używałam w pracy dla Margaret, taki bulion tu piszę, takie mini kuleczki, to też nie są mikrokulki, to są jeszcze drobniejsze kuleczki i też w kwiatkach wyglądają bardzo fajnie. I właśnie zastanawiałam się, kurde, no gdzie ja to będę wkładać, przecież nie mam nic takiego. A mam w takiej skrzynce to teraz, no i niewygodnie się to wyciąga. E, więc tutaj idealnie mi to teraz <laughs> przypasowało. No i sama skrzynka jest super, <laughs> bardzo przydatna i superancka. Ale jak rozpakowałam, <laughs> to patrzcie, co tutaj jest. Normalnie mam szafkę z moim logiem. Są też takie listeczki, super, no taka leś, leśna może być. I tutaj no korona, królowa jest tylko jedna, wiadomo. <laughs> Leśna królowa zwłaszcza. Yy, żarciki takie. No, ale no bardzo to było miłe. No jak to zobaczyłam, to naprawdę ekstra. Bardzo to jest miłe, że tak, że nie dość, że dostałam skrzyneczkę, to jeszcze właśnie z inicjałem. Także dziękuję bardzo, Anita. I to by były właśnie prezenty od Anity. No i z okazji urodzin to są, to tylko tyle, <laughs> tylko albo aż, bo no nie spodziewałam się teraz, rzadziej rozmawiamy, więc no, nie, nie spodziewałam się, ale też właśnie na, na narodziny jakby Filipa dostałam też albumik od Kasi Moonlabby. Taki tutaj jest, tak się błyszczy troszkę, połyskuje. To jest chyba tapeta, nie wiem, ale bardzo fajne. Tutaj jest tył i tutaj też można wkleić sobie zdjęcie pod ramkę i tu jest taki słodki misio. Zawiązywany jest na wstążeczkę. Tutaj jest kieszeń z różnymi matami, tagami. Będę mogła sobie zapisać różne rzeczy. Tak, i tutaj też są takie małe, na mniejsze zdjęcia, ale mi to nie przeszkadza, bo ja jak drukuję sobie w domu przeważnie teraz, to i tak drukuję na formacie A cztery, więc sobie mogę zmierzyć dokładnie, ile tutaj to jest i, <clears throat> i sobie wydrukować pod wymiar. I, i tutaj każda strona też ma taką matę.
Tak, tutaj widzicie, do każdej, do każdej strony jest taka mata. I tutaj jest ym, belly band też z kartą i, i tagusiami. Tutaj też jest taki słodki misiu. Piękny jest ten misiu, bardzo mi się podoba. I tutaj to było zawiązane, <laughs> ale, ale ja już tego nie zawiązywałam. Też są takie mniejsze tagi w kieszonce. I to jest harmonijka. Tutaj widzicie, wszystko jest potuszowane. Teraz to sobie zawiążę. Tutaj jest kieszeń. Też tagi i, i maty. Tutaj jest wodospad. Taki zwyczajny, to nie będę otwierać. Tu są takie dwie naprzemienne kieszonki, też maty i tagi. Tu jest gotowe miejsce na zdjęcie też z tym misiaczkiem. I tu jest coś, co właśnie pierwszy raz miałam okazję sobie wypróbować i, i bardzo fajnie to, to tutaj chodzi i no i w sumie mi się spodobało też. Taki dynamiczny, że to wcale, no, no tak jakoś jak widziałam, no to fajny bajer, ale, ale jakby no nie doceniałam tego, <laughs> można tak powiedzieć. A jak tutaj właśnie to pierwszy raz sobie otwierałam, no to fajnie. Takie no, taka mała rzecz niby, a cieszy. <laughs> I tutaj też jest mata z tagami. Te, tutaj są też te niebieskie i białe. Także taki dostałam prezencik od Kasi. Także to też bardzo mi miło i dziękuję bardzo. W imieniu Filipa oczywiście, <laughs> bo to dla, dla Filipka. No ale muszę w końcu sobie właśnie wydrukować jakieś zdjęcia i sobie powklejać. Także to sobie tu powieszę na, na ścianie, a, a to jest zielone też chyba specjalnie dla mnie. Zielone listeczki, <laughs> dodatki. Tak, e, także no. E, takie prezenciki moje i Filipa. Jeszcze mam jeden album od y, dziewczyn z Margaret, który dostałam, ale to w innym <laughs> filmie najwyżej e, Wam pokażę. Tak, i w tym filmie to wszystko. Dziękuję dziewczynom jeszcze raz. E, I do następnego razu. Cześć!